Już za chwilę wszystko o zaletach zimnej kąpieli, czyli sposoby morsów z Sopotu na zdrowie i odporność, kiedy grypa szaleje.
A jak się ludzie dobrze dobiorą w grupę, to mogą robić, proszę Państwa, takie rzeczy.
Co najmniej crazy.
Idziemy tam, czy zostajemy sobie tutaj?
Nie, tu możemy powiedzieć, że wybieramy się znów do Sopotu, ale tym razem na plaży.
Tu? Dobrze. Ale woda też będzie.
Otóż to.
Dalszy ciąg terapii wodą, co można robić w Sopocie w listopadzie, proszę zobaczyć.
To prawda, mówiliśmy, że ruch to zdrowie, chociaż jak ja patrzę na tych ludzi, to już mi zimno. Wprawdzie dzisiaj 15 stopni i to nie jest bardzo zimowa pora, to nie jest dobra pora dla morsów. Ze mną Lech Bednarek, wicemistrz świata morsów na dystansie 30 metrów. Dla kogo jest taka przyjemność kąpania w zimnej wodzie?
No to jest dla wszystkich przede wszystkim, którzy uważają, że to jest terapia. Kiedyś ktoś powiedział, że na stresy są dobre dresy. Ja uważam, że na stresy jest pływanie i to w zimnej wodzie.
Czy to jest, czy są jakieś przeciwwskazania takie zdrowotne, że ktoś nie może wejść do tej zimnej wody? Pan zaczął w tym miejscu 50 lat temu.
Tak, zgadza się. Cała przyjemność po mojej stronie, że akurat w tym dniu, bo 3 grudnia dokładnie mija 50 lat od pierwszego, że tak powiem, spotkania się z wodą tutaj przy tym molu i w tym właśnie miejscu.
Widzę, pan nie smarka, grypy się pan nie boi. Rozumiem, że ta kąpiel w morzu to lepsza od szczepionki nawet AH1N1.
Nie, no więc należy oczywiście postrzegać, że wirus ma swoje prawa. Natomiast jeżeli chodzi o kąpiel, no to jeżeli ktoś jeszcze uważa grypę, która atakuje, no to czosnek, zimna woda, gorąca herbata, cytryna i powinien być zdrowy.
Teraz rozpoczynacie sezon, ten wasz sezon, ale w jakiej temperaturze najlepiej morsom się kąpie, pływa? Bo jest takie rozróżnienie.
Tak, jest im zimniej, tym lepiej jest, dlatego że jest to takie mrowienie w momencie, kiedy się wchodzi do zimnej wody, czy nawet wychodzi się, się odczuwa takie mrowienie. To jest cała ta frajda. No i oczywiście czujemy się w ten czas jak nowonarodzeni, bo po prostu ta woda no, rozgrzewa nas, bo niektórzy mówią, że zimno, że ten, nie, chłód po prostu daje te zimno takie nieprzyjemne, ale sama zimna woda po wyjściu, my nie czujemy się, że jest nam zimno.
Chyba najgorszy jest ten moment, kiedy się trzeba rozebrać i wejść do tej zimnej.
No, w pewnym stopniu, ale to już jest kwestia przyzwyczajenia. A poza tym to jest w sferze mentalnej, no trzeba się nastawić. Jak ktoś czegoś nie lubi, to trzeba pokochać. No i w tym momencie ta woda sprawia nam przyjemność, to jest radość życia.
Tu mamy pana, który dopiero szykuje się do wejścia do wody, robi to od 50 lat, no ale mamy też dziewczyny, które właśnie wyszły z wody. Zapraszamy tutaj do nas. To pierwsza kąpiel w tym roku?
Nie, kąpałam się już w zeszłym roku, koleżanka ma pierwszy rok.
Moja trzecia w tym roku i pierwszy sezon. Tutaj koleżanka ma drugi sezon teraz.
Tak, ale pierwsza kąpiel.
Powiedzcie, co spowodowało, że zdecydowałyście się dołączyć do grona morsów? Ja nie ukrywam, to też pewno stereotyp, że zazwyczaj jak patrzymy na morsów, no to są ludzie tacy koło 50, ta druga młodość, a wy tu młode dziewczyny zdecydowałyście się na kąpiel w tej zimnej morskiej wodzie?
Mnie nakłonił akurat mój teściu. Powiedział, że to przede wszystkim jest zdrowie i hartowanie.
Prezes.
Przede wszystkim.
Jakieś obawy przed wejściem do zimnej wody?
Nie, zdecydowanie. Znaczy, na początek po prostu wzięłam koleżankę za rękę, weszłyśmy razem, było wiele raźniej. Chyba się potem powiedziałam jej, że nie mogłam <laughs> puścić jej ręki, bo było głupio tak naprawdę, w związku z tym za rękę.
Udało się i tak kontynuujecie to kąpanie w zimnej wodzie. No nam nie pozostaje nic innego, jak zachęcić wszystkich z Państwa. No jeśli chcecie być zdrowi, tacy jak morsi, to nic, tylko kąpać się w zimnej wodzie, nie tylko w lecie wygrzewać się na tych ciepłych plażach.
No dobrze, proszę Państwa, tak naprawdę to ten materiał nagraliśmy w sierpniu, ale
<laughs> Nie, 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 nie. Teo powiedział, że w Polsce nawet latem nie wchodzi do morza, a co dopiero teraz.
był na żywo.
19.
To było na żywo, to było naprawdę na żywo.
Na żywo był?
Tak.
Tak.
19 stopni dla mnie jest za mało.